Dzień dobry, cześć i czołem. Witam Was serdecznie w tych przepięknych okolicznościach architektonicznych. Nazywam się Justyna Woźniak i przeczytam dzisiaj dla Was fragment książki Andrzeja Maleszki z serii Magiczne Drzewo pod tytułem Świat Ogromnych. Zapraszam do tego świata. Następnego dnia była sobota. Kuki z Blubkiem uruchomili Drakulę, czyli pojazd, który wyczarowali kilka lat temu, i polecieli do Nikodema. Gabi poszła do biblioteki szukać informacji o zaginionym Aliku. Idalia powędrowała ulicą Kasztanową do szkoły. Dźwigała koszyk z ciastkami marchewkowymi. Wymyśliła, że zaniesie je wychowawczyni na przeprosiny i to będzie pretekst, by ją odwiedzić. W narożniku szkolnego budynku była wieża, trochę jak w starym zamku. Ida pobiegła tam. Zaczęła się wspinać po kręconych schodach. Co jakiś czas mijała okrągłe okna, w których stały kwiaty. Pomyślała, że taka wieża to fajne miejsce do mieszkania. Chociaż wchodzenie nie było łatwe, bo wieża była wysoka. Idalia nieźle się zasapała, zanim dotarła na najwyższe piętro. Były tu drzwi pomalowane na zielony kolor. Nacisnęła dzwonek. Po chwili drzwi się otworzyły i wyjrzała nauczycielka. Patrzyła na Idę zdziwiona. Dzień dobry, powiedziała dziewczynka. Przyniosłam pani prezent. Upiekłam ciastka razem z Gabi. Na przeprosiny za to, co powiedziałam. Nauczycielka się uśmiechnęła. To miła niespodzianka. Wejdź. Wprowadziła Idę do dużego, jasnego salonu. Stały tu półki z książkami, biurko i sofa obita miękkim pluszem. Po lewej stronie było wejście do kuchni, po prawej niebieskie drzwi z narysowaną buzią dziecka. Przez okno było widać szkolne boisko. Siadaj. Ida na kanapie. Tylko zabiorę te papiery. Nauczycielka zgarnęła z sofy stos kartek. Poprawiam teksty piątych klas, więc jest trochę bałaganu. Chcesz soku jabłkowego? Tak, poproszę. Pani Schulz wzięła paczkę z ciastkami i poszła do kuchni. Ida zaczęła się uważnie rozglądać. Kuki kazały jej szukać drewnianych przedmiotów. Było ich sporo. Podłoga, półki i biurko. Na biurku stało zdjęcie kilkuletniego chłopca. Ida zerknęła, czy nauczycielka nie wraca, i podbiegła do biurka. Przyjrzała się chłopcu na fotografii. Był szczupły i miał nastroszone włosy. Trzymał coś w ręku. Ida się pochyliła i zobaczyła, że to puzel. Chłopiec układał puzzle, a jeden fragment układanki trzymał w dłoni. Ida szybko wyciągnęła telefon i zrobiła zdjęcie. W tej chwili usłyszała kroki. Gwałtownie się wyprostowała. Weszła pani Schulz. Postawiła na stole tacę i podeszła do dziewczynki, która zerkała niepewnie. Było jej wstyd, że nauczycielka przyłapała ją na oglądaniu zdjęcia. Pani Schulz wzięła fotografię.
To jest Alik. Aleksander, mój syn, powiedziała cicho. Pewnie Gabi opowiedziała ci o nim. Tak. To jego ostatnie zdjęcie. Bardzo lubił puzzle. Potrafił układać nawet te największe. Był jeszcze mały, ale bardzo mądry. Tak jak ty. Spojrzała na fotografię. Kupiłam mu wtedy pierwszy raz puzzle z tysiąca elementów i taki mały stolik, żeby mógł te puzzle wygodnie układać, ale on nie zdążył ich ułożyć. Pani Schulz westchnęła. Siadaj. Spróbujemy twoich ciastek. Dracula leciała nad osiedlem domków. Pilotował Blubek, a Kuki przez okno wypatrywał domu Nikodema. Trudno go było rozpoznać, bo na osiedlu Trupka wszystkie domy były takie same. Na szczęście zlokalizowała go nawigacja. Jesteś u celu, ląduj, powiedział komputerowy głos. Blubek pociągnął joystick i po chwili Dracula wylądowała przed domkiem Trupka. Wysiedli i błyskawicznie ją zmniejszyli. Nie chcieli, żeby ktoś zauważył ich niesamowity pojazd. Otworzyły się drzwi domu. Wyjrzał Nikodem. Podbiegli do niego. Jesteś sam? Tak. Kuki i Blubek odetchnęli z ulgą, bo rodzice Trupka ich nie znosili. Nikodem przyglądał im się nieufnie. Wiedział, że ich wizyty zwiastują niebezpieczne przygody, a on no nie lubił przygód. Co się stało? Spytał. Musimy wypożyczyć Korto, powiedział Kuki. Po co? Chcemy, żeby pomógł nam coś znaleźć. Nikodem pokręcił głową. Korto wam nie pomoże. Przekonamy go. Nie o to chodzi, on jest zepsuty. Korto się zepsuł? Zawołał Kuki. Tak, stracił zdolność mówienia, chyba zjadł zepsutą baterię i to mu zaszkodziło. W każdym razie ma uszkodzony syntezator mowy. Korto był robotem, ale niesamowicie inteligentnym. Rozmawiali z nim jak z człowiekiem. Całkiem stracił głos? Zaniepokoił się Kuki. No niezupełnie zresztą, sami zobaczcie. Poszli do pokoju Nikodema. Chłopak zdjął z regału puszkę i wyciągnął z niej Korto. Robot wyglądał normalnie, nawet pokiwał im przyjaźnie szczypcami. Kuki pochylił się i szepnął. Korto, powiedz coś. Robot rozłożył bezradnie metalowe szczypce, a potem usłyszeli Ria, wa, brydo, dzień. Co? Co ty mówisz? Zdumiał się Kuki. Ł, ty, od, wie, mu. Kuki i Blubek popatrzyli na siebie niepewnie. No, on tak mówi już od tygodnia, westchnął, westchnął Nikodem. Ja nic z tego nie rozumiem. Zaraz, mruknął Blubek. Korto, możesz to powtórzyć, ale powoli? Robot powiedział w zwolnionym tempie. U, ty, od, wie, mu, ria, wa, bek, blu.
Już rozumiem, krzyknął Blubek. On gada od tyłu, to znaczy mówi sylaby w odwrotnej kolejności. Blubek to u niego teraz back blue, rozumiecie? No i co powiedział twoim zdaniem? Awaria, mówi od tyłu. Tak powiedział. Korto, czy to prawda? Zapytał Kuki. Wdapra, tystenie, zaskrzeczał ponuro robot. Niestety prawda, przetłumaczył Blubek. Blubek, co my teraz zrobimy? Jęknął Kuki. Przecież jak on coś powie skomplikowanego, to tydzień będziemy to tłumaczyć. Trudno, po prostu musi gadać krótko i powoli. A może się naprawi? On ma moduł autonaprawy. Okej, w takim razie go pożyczamy, powiedział Kuki. No na jak długo? Spytał Nikodem, który nie lubił niczego pożyczać. No, powiedzmy na tydzień. Ej, Korto, dokąd idziesz? Wracaj. Robot zeskoczył ze stołu i pognał do drzwi. Wybiegł do ogrodu, pędził jak uciekająca mysz. Pobiegli za nim. Znaleźli robota po dłuższych poszukiwaniach ukrytego w pokrzywach. Wyciągnęli go z trudem, patrząc sobie, parząc sobie dłonie, przepraszam. Ej, Korto, czemu uciekasz? Zawołał Kuki. Stwo, czeń, pie, bez nie, wydzierał się robot. Niebezpieczeństwo? Wiemy, że to niebezpieczne, ale musimy to zrobić, rozumiesz? Kuki złapał robota. Korto wyrywał się i wrzeszczał. Ko, z, ry, chcę, nie. Kuki schował go do plecaka. Cześć, Nikodem. Blubek powiększył Drakulę, wskoczyli do pojazdu i po chwili lecieli wysoko nad miastem. Gabi siedziała w bibliotece przy stoliku pod oknem. Bardzo lubiła bibliotekę. Był tu spokój i unosił się miły zapach papieru. No i tutaj pracował jej tato, więc wszyscy Gabi znali i lubili. Poprosiła bibliotekarkę o gazety sprzed pięciu lat. Sympatyczna pani w grubych okularach podreptała do magazynu. Gabi w tym czasie włączyła komputer stojący na biurku. Wpisała w wyszukiwarce zaginiony Alik Schulz. Wyskoczyło dużo informacji, ale nic interesującego. Po paru minutach przyszła bibliotekarka ze stosem starych gazet. Gabi zaczęła je przeglądać. Nagle coś zobaczyła. Pochyliła się nad gazetą i zaczęła uważnie czytać. Naprawdę miło, że mnie odwiedziłaś, powiedziała nauczycielka, żegnając w drzwiach Idę. Ciastka były pyszne, wiesz? W najbliższy weekend jedziemy z twoją klasą na zieloną szkołę, a może upieczymy takie ciastka na drogę, co? Dobrze, proszę pani. Czy mogę sobie z panią zrobić zdjęcie? Zdjęcie? Ze mną? Hm, no dobrze. Ida szybko podniosła telefon i nacisnęła ikonę aparatu. Wieczorem czwórka detektywów spotkała się w domu Kukiego. Niech każdy powie, czego się dowiedział, polecił Kuki. Pierwsza zgłosiła się Gabi. No, o zaginięciu Alika jest dużo informacji, ale większość znamy, z wyjątkiem jednej. No jakiej? Znalazłam gazetę z opisem tego zdarzenia. Napisali, że tuż przed zniknięciem Alik siedział przy stole. Ten stół miał czerwony kolor. No i co w tym ważnego? No to, że ten stół był nowy. Pani Schulz kupiła go w dniu, w którym chłopiec zniknął, rozumiecie? Mały usiadł przy tym stole i zaraz potem zniknął.
Kuki się zerwał. To znaczy, że ten stół jest z magicznego drzewa? Zawołał i teleportował gdzieś dzieciaka. Ida, widziałaś u pani Szulc czerwony stół? Spytała Gabi. Nie. Ale tam był drugi pokój, do którego nie wchodziłam. A w ogóle widziałaś coś ważnego? No chyba tak. Ida wyjęła telefon. Zobaczcie, to ostatnie zdjęcie Alika. Wszyscy pochylili się nad ekranem telefonu i oglądali fotografię. Co on trzyma w ręku? Spytał Blubek. Puzel. Dostał na urodziny puzzle. Wielki komplet z tysiąca elementów i stolik do układania, ale nie skończył ich układać, bo zniknął. Tak powiedziała pani Szulc. Dziękuję. Pozdrawiam was serdecznie.